Sławomir Cenckiewicz wyjaśnia, kim naprawdę był Lech Wałęsa i jaką rolę odegrał w Solidarności. Jego przywództwo było naznaczone zdradą, komentował szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego. Posłuchajcie, prosimy o łapkę w górę i udostępnienie, ponieważ nasze treści mają regularnie ucinane zasięgi. Dziękujemy, że jesteś z nami.
No, był przywódcą tego ruchu, o którym mówię, największego ruchu antykomunistycznego. Jest oczywiście kwestią do ustalenia, na ile był, mówiąc jego językiem trochę, tym, który przeszkadzał, a tym, który przewodził. No, ja mam wątpliwości co do autentyczności tego przywództwa. Uważam, że ono było naznaczone nie tyle właśnie tym, co no, bardziej liberalni historycy nazywają naturalnym umiarkowaniem i grą pozycyjną, ale właśnie bardziej naznaczone to przywództwo w moim przekonaniu było właśnie tą zdradą, tym syndromem z początku lat 70., który był na tyle poważny, że stał się niejako przeszkodą do tego, żeby sam Wałęsa osobiście wybił się na suwerenność, niepodległość jako przywódca Solidarności.
Na ile ta zdrada, jak ją pan nazywa, z początku lat 70. jest rzeczą pewną? Czy rzeczywiście w oparciu o te źródła, którymi dzisiaj dysponujemy, zarówno te wcześniejsze, jak i to, co zostało ujawnione w związku z tymi teczkami ujawnionymi przez Marię Kiszczak, na ile to są rzeczy niewątpliwe, autentyczne, a na ile to jest coś, co podlega jeszcze jakiejś dyskusji, może być sprawdzone, zanegowane, zakwestionowane?
W moim przekonaniu to nie podlega już żadnej dyskusji, dlatego że mówiąc, no, można powiedzieć tak ostro o Lechu Wałęsie, chociaż uważam, że mój pogląd nie jest wcale jakimś poglądem radykalnym. Mam na myśli materiały nie tylko te, które znalazły się w Pawlaczu pani Marii Kiszczak, ale różnego typu inne materiały, nie tylko służb specjalnych, ale też dokumenty partyjne, ale nawet ja analizowałem dokumenty wewnątrz solidarnościowe, które pokazywały no, Wałęsę jakby, czy pokazują Wałęsę na przeciwległym biegunie do tych, którzy, nie mam wątpliwości, autentycznie chcieli dokonać zasadniczej zmiany w Polsce już w latach 80-81 albo nawet wcześniej, w okresie przedsierpniowego ruchu antykomunistycznego. Tu Lech Wałęsa zawsze był nieco po drugiej stronie.
Czy z tego <clears throat> wynika, pańskim zdaniem, że nie tylko te kilka lat z lat 70., z początku lat 70. zaważyły na sposobie funkcjonowania Wałęsy, tylko też wpłynęły później na cały czas, kiedy był już szefem Solidarności, przywódcą narodowym, liderem głównym, tak? Rozumiem, że to miało bezpośredni wpływ pańskim zdaniem.
Tak, oczywiście. Ja tutaj się mogę odwołać do takiego wystąpienia zamkniętego na spotkaniu partyjnym Stanisława Kani z września 80 roku, kiedy się wydawało, że wszystko idzie w dobrym kierunku i mamy przywódcę.
No to było tuż po podpisaniu porozumień gdańskich, sierpniowych, tak.
Tak, sierpniowych, tak. Kiedy to Stanisław Kania, no przypomnę, już wtedy pierwszy sekretarz Komitetu Centralnego Partii, powiedział do swoich towarzyszy, no trochę zdezorientowanych, wystraszonych tym, co się stało, Bo jednak powstanie Solidarności to był wielki wyłom w całym jakby systemie ustroju PRL. I Kania niejako uspokajając sytuację powiedział do nich: Wałęsa jest parawanem, za którym będziemy manipulowali Solidarnością. Myślę, że na to jedno zdanie składa się bardzo dużo różnych informacji, sporej wiedzy, dużego potencjału wiedzy. Przypomnę, Kania był człowiekiem, który z ramienia biura politycznego wcześniej nadzorował służby specjalne. Zresztą bardzo często przyjeżdżał do Gdańska, kontaktował się tam z szefem SB, pułkownikiem Władysławem Jaworskim, którego ślady zainteresowania postacią Wałęsy znajdują się również w materiałach tajnego współpracownika Bolek.
No ale mówi się, że na przykład po wprowadzeniu stanu wojennego w grudniu 1981 roku, kiedy władze próbowały nacisnąć i doprowadzić do tego, żeby Lech Wałęsa stanął na czele tych marionetkowych związków zawodowych, on odmówił. To jest taki koronny przykład pokazywania jego suwerenności i tego, że nawet wtedy, kiedy już cała władza, również ta militarna, prawda, była w rękach PRL-u czy w rękach służb, on nie ugiął się, nie poddał. Czy to nie jest jednak dowód pokazujący, że on zachował daleko idącą suwerenność i autonomię w tych...
No tu chętnie bym się skonfrontował z takim poglądem na jakiejś akademickiej dyskusji, na przykład z profesorem Friszke.
On jest, tylko ten pogląd często jest zgłoszony no nie na akademickich dyskusjach, w akademickich dyskusjach, tylko często na łamach gazet, w mediach.
Tak. Tak, samokrytycznie muszę powiedzieć, że w jakimś sensie ja go wywołałem, bo ja znalazłem jako pierwszy historyk dokumenty takiej operacji o kryptonimie Renesans z przełomu 81 i 82 roku, gdzie była mowa o tak zwanej zastępczej Solidarności, czy zastępczym kierownictwie Solidarności, tak? I rzeczywiście władze PRL w tamtym czasie rozważały wariant takiej neosolidarności, solidarności z Matką Boską w klapie, ale bez ekstremistów, takich ludzi jak Gwiazda, Walentynowicz i tak dalej, i tak dalej. I tego typu rozmowy na początku, jeszcze kiedy Wałęsa był w Otwocku, Chylicach, przed jeszcze Arłamowem, gdzie trafił w lutym 82 roku. I panie redaktorze, on był chętny do tego. On zawsze podkreślał od pierwszej rozmowy z Cioskiem i Rakowskim, mówił o tym, że on oczywiście zdaje sobie sprawę z tego, że szans na odbudowanie Solidarności z tymi wszystkimi wariatami sprzed 13 grudnia 1981 roku nie ma. I on się z tym zgadza całkowicie. Problem polega na tym, że operacja Renesans mniej więcej od wczesnej wiosny 1982 roku Jaruzelskiemu nie była do niczego potrzebna, dlatego że jego przyjaciel, pułkownik Stanisław Kwiatkowski, który kierował taką grupą badaczy socjologicznych, przeprowadził badania, z których wynikało, że z tych 10 milionów członków Solidarności około 3 milionów będzie, czy nie wyobraża sobie sytuacji, w której Solidarności nie będzie. Innymi słowy, chodziło o to, że nastąpiło jakby zasadnicze tąpnięcie nastrojów społecznych wywołane szokiem stanu wojennego. Ludzie byli wystraszeni, zmęczeni tym wszystkim też, co się działo w latach 80-81 i Jaruzelski uznał, że Solidarność, nawet ten szyld Solidarności, nie jest już jemu potrzebny. I wtedy
Czyli to nie jest tak, że to powiedzmy pańskim zdaniem Wałęsa odrzucił tę propozycję, tylko tak naprawdę tej propozycji faktycznie już nie było w 82, trzecim roku.
jej nie było. Zresztą to jest bardzo interesujące, bo mamy dzisiaj notatki i dysponujemy notatkami od kilku lat ujawnionymi z rozmów w Arłamowie, no czyli z okresu prawie rocznego izolacji Lecha Wałęsy, gdzie on oczywiście będąc w tej klatce złotej, bo był w dobrych warunkach przetrzymywany, nie orientuje się co do tego, że Solidarność jest już niepotrzebna.
Mhm.
Tak?
Mhm.
I cały czas składa te oferty. To jest bardzo ciekawe.
Mhm.
Zresztą, panie redaktorze, no, ta operacja o kryptonimie Renesans, przecież to, co ja znalazłem, nie ma innych materiałów, świadczy o tym, że to był nawet wariant bardziej regionalny, gdański, aniżeli ogólnokrajowy, więc tutaj bym apelował do wielu historyków, żeby tym po prostu nie manipulowali.
Mhm.
Nie ma czegoś takiego jak plan neosolidarności w skali globalnej. To znaczy ja takich materiałów nie znam.
A na ile to uwikłanie agenturalne wcześniejsze miało wpływ na sposób prowadzenia rozmów przy okrągłym stole, w ogóle na to, że do tych spotkań i rozmów doszło i czy w trakcie rozmów również tym SB usiłowała grać? Co na ten temat wiadomo?
Zanim odpowiem na tak postawione pytanie, to chcę powiedzieć, że w całym okresie publicznej działalności Lecha Wałęsy jako znanego człowieka od 80 roku powiedzmy, ten temat jego przeszłości agenturalnej był wykorzystywany niczym jako pistolet w różnego typu rozmowach z nim, naciskach.
Mhm. Czy władza, rozumiem, cały czas sugerowała, pokazywała, przypominała?
Właśnie sugerowała.
Mhm.
Nie ma nic bardziej skutecznego, jak sugerować, że się ma kontrmateriał, ale go jeszcze nie pokazywać.
Mhm.
Bardzo często to jest psychologia podpowiada, jak o kimś się pojawi jakiś bardzo ostry artykuł ujawniający jakieś kompromitujące rzeczy z życiorysu, to bardzo często osoba, której dotyczy taki tekst, uważa, że no ktoś mu wielki ciężar z pleców zdjął, tak?
Mhm. Mhm.
A tu w tym wypadku właśnie była taka sytuacja, żeby element szantażu nieustannego.
Czyli element szantażu nieustannego, tak można by nazwać.
Natomiast jeśli chodzi o okres rozmów Okrągłego Stołu, czy wcześniej Magdalenki, no trudno powiedzieć, ale bo na ten temat materiałów tak naprawdę żadnych nie ma, przynajmniej ja do takich nie dotarłem. Niemniej jednak bardzo ciekawa jest sytuacja z końcówki sierpnia 1988 roku, kiedy, przypomnę, trwa wielki strajk, no stosunkowo wielki w tym czasie. Lech Wałęsa jest na terenie Stoczni Gdańskiej i jest ta oferta rozmów z Czesławem Kiszczakiem, ale to jest oferta do rozmowy indywidualnej dla Lecha Wałęsy.
Mhm.
Lech Wałęsa jedzie do Warszawy, żegnany owacyjnie przez robotników strajkujących w Stoczni Gdańskiej, przysięga tam w tej stoczni, że będzie twardo negocjował, że na nic się złego nie zgodzi, że warunkiem zasadniczym jest to, żeby Solidarność była relegalizowana, tak, żeby została na powrót zalegalizowana. I on jedzie z takim planem, tak? Przywiozę wam Solidarność. No i on jeszcze wyjeżdżając z Warszawy, nie dojeżdżając jeszcze do Gdańska, po tym spotkaniu z Czesławem Kiszczakiem, wysyła taki komunikat, że zgasi wszystkie strajki, a o Solidarności i jej relegalizacji będzie rozmawiał później.
Mhm. Czyli komunikat odwrotny od tego, z jakim się tam do Warszawy wybierał.
Dokładnie. Niektórzy mówią, że jak przyjechał do Gdańska, to była mniej więcej godzina 21 czy 21:30, właśnie w końcu sierpnia 1988 roku, to był człowiekiem, jakby to powiedzieć, no psychologicznie w jakimś sensie zmiażdżonym, wystraszonym. Nawet oddał głos wtedy Lechowi Kaczyńskiemu, którego błagał o to, żeby wziął na siebie zakomunikowanie tej decyzji o końcu strajku. Był po prostu człowiekiem bardzo wystraszonym, idącym na daleko idące no, w układy z władzami.
No dobrze, ale można jeszcze zadać takie pytanie, czy zwyczajnie może inaczej się po prostu nie dało w roku 80 czy w 81 i nawet później prowadzić tej polityki w stosunku do władz PRL-u, no dysponowały tak gigantyczną przewagą pod każdym względem, że każda forma pójścia na starcie, na zderzenie się musiała się zakończyć tragicznie. I z tego punktu widzenia tak naprawdę pole manewru dla Solidarności było bardzo niewielkie.
A to jest prawda.
I Lech Wałęsa w tym sensie, nawet jeśli ten element agenturalny gdzieś tam był, i tak reprezentował coś, co można by wtedy nazwać takim interesem publicznym.
Mhm.
Pan by się zgodził z taką opinią?
Nie, ja się do pewnego stopnia jestem w stanie zgodzić. Oczywiście dynamika wydarzeń, siła władzy komunistycznej, geopolityczne usytuowanie Polski Ludowej nie dawało w 1981 roku szansy na to, żeby Polska mogła odzyskać niepodległość, tak? Ale, i tutaj jest jakby zasadnicza kwestia, w momencie, w którym przywództwo Solidarności jest naznaczone tym syndromem agenturalności, agenturalności niewypartej, agenturalności, która staje się pewnym narzędziem, lewarem na manipulowanie przywódcą, no to musi pojawić się pytanie o suwerenność tego ruchu, a przynajmniej jego przywództwa, tak? I teraz zasadniczy problem, czyli główny punkt ciężkości to jest kwestia taka. Oczywiście politykę umiarkowaną w tamtym czasie, może jako jedyną realną, Solidarność powinna prowadzić, ale powinien ją prowadzić ktoś, kto jest wewnętrznie suwerenny, na którego nie ma, można powiedzieć, haków jakichś, tak?
Jak oceniacie słowa Cenckiewicza? Dajcie znać w komentarzu.